Izrael stoi dziś w miejscu, w którym dawno nie był. Z jednej strony port w Hajfie obsługiwany przez chińską firmę, z drugiej szybka kolej do Jerozolimy budowana rękami zagranicznych inżynierów, a w tle startupy, które biorą pieniądze z Pekinu. To już nie są pojedyncze projekty. To cała sieć powiązań, w której każdy kabel, każdy tor i każdy milion dolarów niesie ze sobą polityczne konsekwencje. Bo kiedy w Izraelu pojawiają się Chiny, zawsze gdzieś obok widać cień Stanów Zjednoczonych. I to właśnie w tym cieniu zaczynają się prawdziwe konflikty. Waszyngton coraz częściej patrzy na Tel Awiw z nieufnością. Pentagon ostrzega, że chińskie inwestycje to ryzyko. Amerykańscy senatorowie pytają wprost, czy Izrael nadal jest naszym wiernym sojusznikiem? Izraelscy politycy próbują balansować. Jedni mówią, to tylko biznes. Inni przyznają, że każda decyzja jest jak chodzenie po linie zawieszonej nad przepaścią. Zyski liczone w miliardach kuszą, ale lojalność wobec Ameryki to kwestia przetrwania. I właśnie tu zaczyna się kolejny akt tej opowieści. Akt o polityce, o presji, o zakulisowych rozmowach, które decydują o tym, czy Izrael może jednocześnie pić kawę z Pekinem i jeść stek z Waszyngtonem. A także o tym, co dzieje się, gdy dwaj giganci zaczynają ciągnąć w przeciwne strony mały kraj nad Morzem Śródziemnym. Bo porty i koleje to tylko początek. Izrael zawsze był mistrzem balansowania. Od pierwszych dni istnienia państwa jego politycy musieli żyć w świecie sprzeczności. Przyjmować pomoc ze wschodu, jednocześnie licząc na zachód. Zawierać układy z jednymi Arabami, walcząc z innymi, rozwijać gospodarkę w cieniu wojen. Ale nigdy wcześniej ta sztuka dyplomatycznej gimnastyki nie była tak trudna, jak w chwili, gdy do gry weszły Chiny. Bo Pekin nie jest zwykłym partnerem handlowym. To cywilizacja państwo, które myśli w kategoriach dekad, a nawet stuleci. Gdy Chińczycy budują port w Hajfie albo wchodzą w izraelski startup, nie myślą o jutrze czy pojutrze. Myślą o tym, jak wyglądać będzie świat w 2050 roku. Izrael natomiast żyje tu i teraz, w rzeczywistości, gdzie każdy dzień przynosi ryzyko kolejnej intifady, kolejnego kryzysu, kolejnej rezolucji ONZ. I właśnie w tym rozdźwięku rodzą się napięcia polityczne, które dzisiaj trzęsą fundamentami izraelskiej sceny.
Na początek scena Jerozolima, budynek Knesetu, sala Komisji Bezpieczeństwa Narodowego. Na stole leżą raporty Mossadu i Shin Bet. Ostrzegają przed chińskim szpiegostwem, przed ryzykiem uzależnienia infrastrukturalnego. Obok dokumenty Ministerstwa Gospodarki, w których czarno na białym zapisano, że kontrakty z Pekinem przyniosły miliardowe oszczędności i przyspieszyły rozwój. Politycy patrzą na siebie i wiedzą jedno: każda decyzja, którą podejmą, będzie miała konsekwencje globalne. Po jednej stronie barykady stoją zwolennicy współpracy z Chinami. Mówią wprost, nie możemy wiecznie polegać tylko na Ameryce. Musimy dywersyfikować partnerów. Chiny to przyszłość, największy rynek, największy inwestor. Jeśli się odwrócimy, stracimy szansę, która się już nie powtórzy. W ich oczach Pekin to nie wróg, tylko pragmatyczny partner, który nie miesza się w izraelsko-palestyńskie spory, nie poucza w sprawie praw człowieka, nie moralizuje jak Bruksela czy Waszyngton. Po drugiej stronie są ci, którzy biją na alarm. Ameryka to nie tylko sojusznik, to nasz parasol ochronny. Bez Pentagonu, bez pieniędzy z USA, bez amerykańskiego weta w ONZ Izrael by nie przetrwał. Każdy krok w stronę Chin to zdrada zaufania, które budowaliśmy przez dekady. Jeśli przesadzimy, obudzimy się sami, bez wsparcia w kluczowym momencie. I właśnie między tymi dwoma obozami rodzi się polityczny konflikt, który nie znika, tylko narasta. W rządach Netanyahu temat Chin powracał jak bumerang. Jednego dnia premier chwalił się miliardowymi inwestycjami z Pekinu, drugiego, pod naciskiem Amerykanów, musiał wycofywać się z umów. Dziennikarze nazywali to tańcem na linie nad przepaścią. W tle tej gry rozgrywały się także sceny niemal filmowe. W 2019 roku do Jerozolimy przyleciała amerykańska delegacja z sekretarzem stanu Mikiem Pompeo. Spotkanie za zamkniętymi drzwiami trwało kilka godzin. Amerykanie nie przebierali w słowach. Ostrzegali, że jeśli Izrael nie ograniczy współpracy z Chinami, może to zagrozić sojuszowi z USA. Padły słowa o wycofaniu się amerykańskich okrętów z Hajfy, o ograniczeniu współpracy wywiadowczej. To było niczym zimny prysznic. Ale gdy tylko Amerykanie odlecieli, w izraelskiej prasie pojawiły się informacje o nowych chińskich kontraktach. Bo polityka polityką, a biznes rządzi się swoimi prawami. Izrael potrzebował inwestycji, potrzebował szybkiej modernizacji, a Pekin dawał to, czego nie chciał dawać nikt inny. W tym samym czasie opinia publiczna zaczęła się dzielić. Zwykli Izraelczycy nie myśleli w kategoriach geopolitycznych. Dla nich ważne było to, że pociąg wreszcie jedzie szybciej, że towary w sklepach są tańsze, że pojawiają się nowe miejsca pracy.
Ale bardziej świadomi zaczęli pytać, czy to nie cena zbyt wysoka? Czy za kilka lat nie obudzimy się w kraju, który jest zbyt mocno spleciony z Chinami, by móc powiedzieć nie? W Knesecie padały coraz ostrzejsze słowa. Jedni politycy oskarżali rząd o sprzedawanie Izraela za grosze i zamienianie się w kolonię Pekinu. Inni odpowiadali, że to nowoczesny patriotyzm, otwarcie się na świat i maksymalne wykorzystanie okazji. Cała sprawa miała też wymiar osobisty. Netanyahu, mistrz politycznych balansów, wiedział, że musi grać na dwóch fortepianach. Publicznie podkreślał przyjaźń z Ameryką, prywatnie rozmawiał z chińskimi inwestorami. Czasami wyglądało to jak rozdwojenie jaźni. Ale taka była logika małego państwa w świecie gigantów. Problem w tym, że świat się zmieniał. Stany Zjednoczone coraz wyraźniej widziały w Chinach rywala numer jeden. To już nie była fabryka świata. To była potęga, która zaczęła rzucać wyzwanie samemu Waszyngtonowi. W tej logice nie było miejsca na półśrodki. Kto był z Chinami, nie mógł być w pełni z Ameryką. Kto grał z Ameryką, musiał uważać, by nie przesadzić z Pekinem. Izrael znalazł się dokładnie pośrodku tej gry. I to właśnie rodziło największe napięcia polityczne. Każda umowa podpisana z chińskim konsorcjum stawała się tematem dla komisji w Kongresie USA. Każdy kontrakt z amerykańską firmą budził pytania w Pekinie. Każdy projekt infrastrukturalny stawał się symbolem większej układanki. I wtedy, w cieniu tych globalnych tarć, pojawił się jeszcze jeden problem – wewnętrzna polityka izraelska. Partie zaczęły używać tematu Chin jako oręża w kampaniach. Jedni oskarżali rząd o uzależnienie od Pekinu, drudzy o uleganie amerykańskiej presji. Temat, który miał być techniczny, gospodarczy, nagle stał się gorącą polityką. To napięcie widać było w każdej debacie. Gdy mówiono o portach, mówiono o Chinach. Gdy mówiono o kolei, mówiono o Ameryce. Gdy pojawiały się dane o wzroście inwestycji, od razu padało pytanie, a co na to Waszyngton? Na ulicach izraelskich miast mało kto czuł tę geopolitykę. Ale w gabinetach polityków, w salach wywiadu, w rozmowach z amerykańskimi i chińskimi delegacjami napięcie wisiało w powietrzu jak burza przed deszczem. I właśnie tak Izrael wszedł w najtrudniejszą fazę swojej współczesnej historii. Porty i koleje były początkiem. High-tech otworzył kolejne drzwi, a polityka sprawiła, że wszystko to stało się polem bitwy, w której nie ma łatwych zwycięstw. Bo jeśli Izrael pójdzie za daleko w stronę Pekinu, może stracić największego sojusznika – Amerykę.
Jeśli zbyt mocno ulegnie USA, straci miliardowe inwestycje i szanse na rozwój. A jeśli spróbuje balansować dalej, ryzykuje, że w pewnym momencie lina, po której idzie, po prostu pęknie. I to właśnie jest sedno politycznych napięć. To nie są spory o pieniądze czy kontrakty. To spory o przyszłość państwa. O to, czy Izrael za dwie dekady będzie nadal niezależnym graczem, czy tylko pionkiem na planszy wielkich mocarstw. W Izraelu słowo bezpieczeństwo ma zupełnie inny ciężar niż w większości krajów. Dla Europejczyków bezpieczeństwo narodowe to abstrakcyjne strategie, długie raporty czy polityczne debaty. Dla Izraelczyków to codzienność. To żołnierze na ulicach, syreny w nocy, aplikacje w telefonach ostrzegające przed rakietami. To pamięć o wojnach, które toczyły się nie na innym kontynencie, ale za płotem, kilka kilometrów od domu. Dlatego, kiedy pojawił się temat chińskich inwestycji, pytanie o bezpieczeństwo stało się kluczowe. Bo porty i koleje to nie tylko infrastruktura cywilna. To także kanały logistyczne dla wojska. To miejsca, gdzie mogą cumować okręty, gdzie mogą płynąć dane, gdzie mogą być ukryte systemy monitoringu. Izraelski wywiad, Mossad i Shin Bet od samego początku biły na alarm. W ich raportach pojawiały się ostrzeżenia, że chińskie firmy państwowe nie są zwykłymi przedsiębiorstwami, że każdy kontrakt budowlany to potencjalny koń trojański, że w kablach światłowodowych, które układają, mogą być ukryte systemy podsłuchowe, że oprogramowanie, które instalują w terminalach portowych, może wysyłać dane do Pekinu. Nie były to tylko fantazje. W innych częściach świata, od Afryki po Europę, pojawiały się doniesienia o tym, że chińska infrastruktura ma drugie dno. Amerykański wywiad głośno mówił o przypadkach, w których serwerownie Huawei miały ukryte luki umożliwiające podsłuch. W Izraelu te ostrzeżenia brzmiały szczególnie głośno. Wyobraź sobie port w Hajfie. Z jednej strony kontenery z pomarańczami i elektroniką, z drugiej cumujący okręt amerykańskiej szóstofloty. Jeśli system monitoringu w porcie jest w rękach chińskiej firmy, czy naprawdę można być pewnym, że dane o ruchach wojennych jednostek nie trafiają do Pekinu? W izraelskich mediach rozpętała się burza. Eksperci wojskowi pytali publicznie, czy nie sprzedajemy bezpieczeństwa narodowego za kilkaset milionów dolarów zniżki na budowę portu?
Byli generałowie w telewizji ostrzegali, że chińska obecność w strategicznych miejscach to zagrożenie większe niż niejedna rakieta Hamasu. Ale rząd odpowiadał: kontrola bezpieczeństwa pozostaje w naszych rękach. Chińczycy budują i obsługują, ale wojsko i wywiad mają własne systemy. Brzmiało to uspokajająco, ale nie wszyscy wierzyli, bo każdy, kto zna chiński model działania, wiedział, że dla Pekinu biznes i polityka to jedno. Do tego dochodziła presja Amerykanów. Pentagon nie krył niezadowolenia. Generałowie mówili wprost: nie będziemy cumować w porcie, w którym Chińczycy mają dostęp do danych. I to nie były puste słowa. W 2019 roku pojawiły się realne groźby wycofania jednostek szóstej floty z Hajfy. Izrael znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Jeśli odrzuciłby Chińczyków, straciłby miliardowe inwestycje. Jeśli poszedłby z nimi za daleko, ryzykowałby sojusz z USA. I właśnie to balansowanie na granicy bezpieczeństwa stało się jednym z największych problemów polityki Tel Awiwu. W międzyczasie pojawił się jeszcze inny wymiar zagrożenia – cyber. Chińskie inwestycje w sektor high-tech oznaczały, że Pekin zyskuje dostęp do izraelskich technologii. W cyberbezpieczeństwie Izrael był światową potęgą. Ale jeśli chińskie fundusze kupowały udziały w izraelskich firmach, czy można było mieć pewność, że kod źródłowy nie trafia do Azji? To pytanie wcale nie było teoretyczne. W 2020 roku izraelskie media ujawniły, że chińskie firmy interesowały się startupami związanymi z cyberbezpieczeństwem i sztuczną inteligencją. Eksperci ostrzegali: jeśli wpuścimy ich do naszego systemu, nie będziemy już mieli tajemnic. Problem polegał na tym, że w Izraelu bezpieczeństwo nie jest tylko domeną wojska. To także systemy wodne, energetyczne, transportowe. Chińczycy inwestowali w firmy od odsalania wody, w elektrownie słoneczne, w systemy logistyczne. Każda z tych inwestycji mogła być teoretycznie użyta jako narzędzie nacisku. Wyobraź sobie sytuację kryzysową. Izrael w konflikcie z Iranem, rośnie presja militarna. A wtedy chińska firma, która obsługuje terminal kontenerowy albo dostarcza oprogramowanie do sieci energetycznej, nagle ma problem techniczny. Czy to przypadek, czy sygnał polityczny? W świecie geopolityki takie pytania nie są abstrakcją. Dlatego właśnie temat bezpieczeństwa stał się centralny. Nie chodziło już tylko o ekonomię. Chodziło o to, czy Izrael nie sprzedaje kawałków swojej niezależności w zamian za krótkoterminowe korzyści. W Knesecie pojawiły się projekty ustaw ograniczających możliwość chińskich inwestycji w kluczowych sektorach.
Pod naciskiem USA powołano specjalny komitet nadzorujący umowy z Pekinem. Ale eksperci mówili jasno, mleko już się rozlało. Porty są w chińskich rękach, kontrakty podpisane, udziały w startupach sprzedane. Bezpieczeństwo narodowe Izraela, zawsze oparte na sile armii, technologii i sojuszu z USA, nagle zaczęło wyglądać inaczej. Nie chodziło już o to, kto ma więcej czołgów czy rakiet. Chodziło o to, kto ma dostęp do danych, kto kontroluje infrastrukturę, kto trzyma rękę na kablach światłowodowych i systemach energetycznych. Izrael próbował uspokajać opinię publiczną, że wszystko jest pod kontrolą, ale każdy kolejny raport amerykańskiego wywiadu przypominał: Pekin nie inwestuje z altruizmu. Pekin inwestuje, żeby mieć wpływy. A wpływy, raz zdobyte, trudno odebrać. I tak bezpieczeństwo narodowe Izraela zostało splecione z wielką grą Chin i USA. To, co kiedyś oznaczało granice, wojsko i wywiad, dziś oznacza także porty, koleje i startupy. W świecie, gdzie wojny toczą się nie tylko na polach bitew, ale także w sieciach komputerowych i w kontraktach handlowych, bezpieczeństwo stało się pojęciem szerszym niż kiedykolwiek. Dla Izraela to lekcja, której nie da się już odrobić. Bo każdy chiński dźwig w porcie, każdy kabel w tunelu kolejowym, każda inwestycja w startup to nie tylko ekonomia, to także polityka i ryzyko. To pytanie, czy bezpieczeństwo narodowe w XXI wieku można obronić wyłącznie czołgami i żołnierzami. A może najgroźniejsza broń przyszłości nie wystrzeli ani jednego pocisku? Może wystarczy, że pewnego dnia port się zatrzyma, systemy komputerowe przestaną działać, a prąd w Tel Awiwie zgaśnie. I wtedy każdy zrozumie, że prawdziwe bezpieczeństwo narodowe zaczyna się tam, gdzie kończą się kontrakty i zaczyna kontrola. Izrael od samego początku swojego istnienia miał obsesję na punkcie wody. W kraju, gdzie połowę terytorium zajmuje pustynia, a lato trwa niemal cały rok, każdy litr wody jest na wagę złota. To nie jest metafora. Tutaj od wody zależy nie tylko to, czy rolnicy będą mogli podlewać pola. Tu od wody zależy, czy w ogóle będzie można żyć. Od lat 50. Izrael budował swoją tożsamość jako państwa, które potrafiło ujarzmić pustynię. Kibuce, legendarne wspólnoty rolnicze, były symbolem tego wysiłku. Zasypane piaskiem pola Negev przemieniały się w zielone plantacje dzięki skomplikowanym systemom nawadniania. Izraelscy inżynierowie wymyślili kroplowe systemy irygacyjne, które zrewolucjonizowały rolnictwo na świecie. To właśnie tu powstały technologie, które pozwalają podlewać rośliny kroplą wody zamiast hektolitrami.
Woda w Izraelu zawsze była sprawą strategiczną. Kolejne rządy traktowały ją jak kwestię bezpieczeństwa narodowego. To dlatego powstał gigantyczny system odsalania wody morskiej, jeden z największych na świecie. To dlatego kontrola nad rzeką Jordan czy Jezioro Galilejskie bywały przyczyną wojen. To dlatego izraelskie technologie wodne są dziś eksportowane do Afryki, Indii i Ameryki Łacińskiej. I właśnie w ten najwrażliwszy sektor weszli Chińczycy. Na początku wydawało się to niewinne. Pekin chciał zainwestować w izraelskie firmy zajmujące się odsalaniem wody, recyklingiem ścieków czy technologiami rolniczymi. W praktyce oznaczało to kupowanie udziałów w spółkach, które miały know-how nie do zdobycia nigdzie indziej na świecie. Chińczycy wiedzieli, że woda jest nową ropą XXI wieku i że jeśli uda im się przejąć izraelskie technologie, będą mogli rozwiązać własne problemy z pustynnieniem północnych Chin i zatrutymi rzekami. W 2015 roku głośno zrobiło się o kontrakcie na prywatną eksploatację zakładu odsalania Sorek, największej tego typu instalacji w Izraelu. Przetarg wygrała firma powiązana z chińskim kapitałem. Woda pitna dla milionów Izraelczyków, kluczowy zasób w kraju, który dosłownie walczy o każdy jej kubek, miała być częściowo kontrolowana przez Pekin. To wywołało burzę. Dziennik Haaretz pisał wprost: oddajemy kran w obce ręce. Równolegle chińskie fundusze zaczęły wchodzić w izraelskie firmy agrotechnologiczne. Kupowali startupy, które produkowały inteligentne systemy nawadniania, czujniki wilgotności gleby, algorytmy do przewidywania plonów. Na pierwszy rzut oka to brzmiało jak zwykłe inwestycje. Ale eksperci ostrzegali, kto kontroluje nasze rolnictwo, kontroluje naszą żywność. Kto kontroluje naszą wodę, kontroluje nasze życie. Rolnicy z kibuców zaczęli się buntować. Pytali, dlaczego technologie stworzone przez ich dziadków teraz lądują w rękach zagranicznych inwestorów. Dziennikarze przypominali, że woda w Izraelu to nie biznes, to narodowe dziedzictwo. Politycy musieli tłumaczyć się w mediach, że wszystkie strategiczne instalacje pozostają pod kontrolą państwa. Ale zaufanie społeczne zaczęło pękać. I znów w tle pojawiła się Ameryka. Pentagon i Departament Stanu ostrzegali, że jeśli Chiny przejmą kontrolę nad izraelskimi systemami wodnymi, to będzie oznaczać potencjalne ryzyko szantażu. Woda to najważniejsza broń przyszłości, mówili amerykańscy eksperci. Jeśli Izrael pozwoli, by Pekin miał wgląd w swoje systemy, to w kryzysowej sytuacji Chińczycy będą mogli zakręcić kurek.
Dla Chińczyków te inwestycje były czymś więcej niż tylko biznesem. To był element globalnej strategii. Pekin wiedział, że klimat się zmienia, że pustynie rosną, że miliony ludzi w Chinach mogą zostać bez wody, a izraelskie technologie były dla nich złotym biletem, skrótem, który pozwalał im rozwiązać problemy we własnym kraju i równocześnie budować wpływy na świecie. Dla Izraela był to jednak dylemat, bo z jednej strony inwestycje dawały kapitał i rozwój, z drugiej rodziły pytanie, czy strategiczne zasoby można sprzedawać jak zwykłe towary? Czy można pozwolić, by dostęp do wody, symbolu przetrwania, był choćby częściowo zależny od zagranicznych inwestorów? To właśnie w tym obszarze napięcie osiągnęło apogeum. Bo woda w Izraelu to nie tylko infrastruktura, to emocje, historia, pamięć narodowa. To wspomnienia pierwszych kibucników, którzy na pustyni sadzili pomidory podlewane kroplami. To wojny o Jordan, to konflikty z Syrią i Jordanią, to mit założycielski państwa. Kiedy więc w gazetach pojawiły się nagłówki o chińskich inwestycjach w izraelskie systemy wodne, wielu ludzi poczuło, że dzieje się coś, co dotyka samego serca ich tożsamości. Dla świata mogło to wyglądać jak kolejny rozdział w historii nowego jedwabnego szlaku. Dla Izraelczyków to była opowieść o kranie w kuchni, o wodzie w butelce, o szklance na stole. Bo właśnie w takich detalach rozgrywa się wielka geopolityka. Izrael jest dziś jak ogród na pustyni. Zielony, tętniący życiem, pełen innowacji, ale z każdej strony otoczony przez burze piaskowe. Chińskie dźwigi w Hajfie, tunele wykute przez zagranicznych robotników, startupy finansowane przez kapitał z Pekinu, a nawet woda, najświętszy zasób tego kraju, powoli oplatane są czerwonymi nićmi inicjatywy Pasa i Szlaku. Na pierwszy rzut oka to same korzyści. Tańsze inwestycje, szybszy rozwój, miliardy dolarów płynące do izraelskiej gospodarki. Ale im dłużej się patrzy, tym wyraźniej widać, że każdy podpis na kontrakcie ma swoją cenę. Ceną jest lojalność wobec Ameryki. Ceną jest bezpieczeństwo narodowe. Ceną bywa nawet własna niezależność. Dla przeciętnego mieszkańca Tel Awiwu czy Hajfy to często niewidoczne. Woda w kranie płynie, pociągi kursują, autostrady się poszerzają. Ale w gabinetach polityków, w salach Mossadu i Pentagonu nikt nie ma złudzeń. Izrael gra w największą partię szachów naszych czasów. I w tej partii pionkiem nie są już tylko porty czy koleje. Pionkiem staje się całe państwo. To dopiero początek tej opowieści.
Bo dalej wchodzimy w obszary jeszcze bardziej drażliwe, korytarze transportowe, alternatywy dla kanału Sueskiego, konkurencję z nowymi projektami Indii i USA. A także pytanie najważniejsze. Czy Izrael naprawdę może być jednocześnie przyjacielem Waszyngtonu i partnerem Pekinu? W następnej części zobaczymy, co się dzieje, gdy nowy Jedwabny Szlak spotyka się z izraelską ambicją bycia hubem świata. I jak cienka jest granica między szansą a utratą niezależności.